Dany jest ułamek dziesiętny nieskończony okresowy, mamy go podany i pytają, na setnym miejscu po przecinku znajduje się w nim cyfra. Czyli przede wszystkim musimy wiedzieć, że taki ułamek okresowy polega na tym, że to, co jest w nawiasie, będzie nam się non-stop powtarzać, czyli będziemy mieli dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej. Możemy zauważyć, że dwójka stoi na miejscu drugim, na miejscu szóstym, na miejscu dziesiątym, czyli będzie też stała na miejscu czternastym, czyli to będzie rosnąć za każdym razem o cztery. Jeśli zaczęliśmy od dwójki na drugim miejscu, to później wiemy, że, e, że takich okresów pełnych będą dwadzieścia cztery okresy, w których ona się będzie przesuwać o cztery. Czyli wtedy mamy dziewięćdziesiąt sześć miejsc, ale że dwójka była na drugim miejscu, więc dwójka będzie tak samo na dziewięćdziesiątym ósmym miejscu. Skoro będzie na dziewięćdziesiątym ósmym miejscu dwójka, no to na dziewięćdziesiątym dziewiątym miejscu będzie musiała być trójka, a na setnym miejscu będzie czwórka. I to właśnie e, odpowiedź, zaznaczamy odpowiedź C, cztery.